Identyfikator obiektu SCP-KRL-444. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze SCP-KRL-444 znajduje się w przechowalni na terenie placówki Katowice, Opolska 4 po wcześniejszym jego wyłomie z placówki Sosnowiec 23. Przechowalnia przypomina typowe mieszkanie wraz z łazienką, kuchnią i sypialnią. Obiekt w przechowalni musi mieć dostęp do wózka inwalidzkiego, komputera za 20K, klawiatury Endorfit Hot Wireless Red, iPhone'a 15 Pro Titan, kuchenki indukcyjnej i portretu Józefa Stalina. Obiektu na zewnątrz przechowalni strzeże trzech ochroniarzy, którzy zmieniają się co 7 godzin. Do obiektu dostęp ma wyłącznie pielęgniarka, którą obiekt nazwał Nikola. Wyjście z przechowalni jest wzmocnione drzwiami ze stali, a po wyjściu znajduje się dwumetrowy okop, który otacza całą przechowalnię o obwodzie 53 metrów oraz drut kolczasty. Na chwilę obecną przyjęto, że obiekt nie ma prawa uciec z uwagi na to, że posiada on dwie niesprawne kończyny nożne, które utracił podczas wyłomu z placówki Sosnowiec 23. Stan kończyn kontrolowany jest przez wcześniej wspomnianą Nikolę. Opis: SCP-KRL-444 jest inaczej zwany Łukasz, Kałach, Legles, Wojtek, Wadim. Dostęp zablokowany. Wyglądem przypomina grubego wikinga, który porusza się na wózku inwalidzkim. Obiekt jest łysy, jednak na jego linii włosów widoczne są znacznie zakola. SCP-KRL-444 jest nałogowym palaczem, dlatego dostaje on dzienne zapotrzebowanie dwóch paczek Lucky Strike'ów na 24 godziny. Obiektu wydaje się, że jest synem Stalina oraz że jest na misji infiltracji i zniszczenia państwa polskiego. Obiekt jest agresywny w stosunku do urządzeń z Androidem. SCP-KRL-444 przejawia objawy choroby afektywno-dwubiegunowej, otępienia, narcystyczne zaburzenie osobowości, schizofrenii paranoidalnej oraz syndrom kończenia się we wrześniu. Obiekt przejawia zainteresowanie grami wideo wypuszczonymi przez studio Paradox Interactive, w szczególności Hearts of Iron 4, innymi grami z mapą, Skyrim oraz Kingdom Come Deliverance. Obiekt przejawia agresywne zachowania względem kotów i małp. Konfrontujące się z obiektem osoby wspominały, że były przerażone oraz wyczerpane psychicznie po spotkaniach z nim oraz że obiekt jest strasznie wulgarny i niemiły.
Obiekt żywi zainteresowanie pieniędzmi i wydaje się, że czerpie on energię z ich otrzymywania. Charakterystyka ogólna. Wiadome jest, że obiekt SCP-KRL-444 posiada niewiadomą moc do wysysania z ludzi pieniędzy oraz przejawia silne skłonności prorosyjskie. Po serii eksperymentów stwierdzono, że SCP-KRL-444 posiada zdolność do manipulowania ludźmi w celu odbierania im ich pieniędzy, którymi żywi się na ten czas w nie wiadomo jaki sposób. SCP-KRL-444 przejawia również skłonności do obrażania i dręczenia, co powoduje podczas badań dla personelu niezwykły ból psychiczny, dlatego zaleca się dawkowanie wizytu SCP-KRL-444 w odstępie 5 dni. Jedynym odstępstwem od tego jest Nikola. Obiekt podczas badań wykazał silne przejawy prorosyjskie i co może niepokoić, stwierdza on, że musi zniszczyć polski naród. Obecnie również podczas rozmów z nim prowadzonych zachowuje się dość żenująco, próbując naśladować nastolatka, co powoduje u personelu pewien rodzaj niesmaku. Po wstępnych testach stwierdzono, że obiekt SCP-KRL-444 nie radzi sobie zbyt dobrze z matematyką, jak i z zapamiętywaniem różnych rzeczy, co świadczy o podejrzeniu otępienia. Stwierdzono również, że podmiot posiada daltonizm, przez co preferowanym kolorem dla niego jest czerwony. W dniu 7 stycznia 2024, obiekt SCP-KRL-444 miał zostać poddany eksperymentowi na oddziaływanie go z kotami. Już od samego początku, kiedy to koty zostały umieszczone w przechowalni SCP-KRL-444, obiekt zaczął zachowywać się agresywnie w stosunku do nich. Napięcie pomiędzy SCP a kotami rosło do momentu, w którym to podmiot postanowił zaatakować jednego z nich, później również atakując kolejne koty, które znajdowały się w przechowalni. Po brutalnym rozprawieniu się z kotami, obiekt podjechał do lustra weneckiego i zaczął w nie pukać, mówiąc przy tym, że fundacja sieje propagandę oraz że chce walczyć o prawdę. Do przechowalni zostało wpuszczone w pewnym momencie 100 bitsów w obawie, że obiekt ucieknie z przechowalni.
Pozyskanie. Pierwsze udokumentowane spotkanie z SCP-KRL-444 miało miejsce 5 marca 1953 roku w lesie pod Katowicami. Według świadków płakał on z nieustalonego do dziś powodu. Jedyną ofiarą był szwedzki turysta, który nazywał się Jorkokin Majmauw. Zmarł on niedługo po spotkaniu z SCP-KRL-444 w wyniku poniesionych obrażeń. Drugie miało miejsce w święta roku 1991 w podmoskiewskim lesie. Obiekt ponownie zdawał się być kolejny raz w stanie żałobnym. Podczas zetknięć z SCP-KRL-444 zmarły 4 koty i 9 osób. We wrześniu 2001 roku udało się nawiązać kontakt z SCP-KRL-444 i nakłonić go do dobrowolnego poddania się dla fundacji i zamknięciu się w placówce Sosnowiec 23. Więcej informacji na temat przechwycenia SCP-KRL-444 jest przechowywane w taśmie numer 0.
Witajcie, mam na imię dr Władimir Putanow. Jeżeli oglądasz ten film, prawdopodobnie jesteś już martwy, zamordowany przez SCP-KRL-444. Jednak żeby zrozumieć się lepiej i zrozumieć, w jakim niebezpieczeństwie się znajdujesz, teraz musimy ciebie uświadomić, że fundacja, zmuszając SCP-KRL-444 do dobrowolnego poddania się, musiała zapłacić ogromną cenę. Ceną tą były życia milionów kotów oraz ból wielu ludzi. Fundacja, próbując dogadać się z podmiotem, musiała unicestwić ponad milion kotów, aby złożyć je w ofierze dla SCP-KRL-444 i aby obiekt mógł pożywić się jego duszami. Obiektowi również pozwalano na tortury bezbronnych użytkowników Twitcha, często opowiadając chłosty liryczne na nieludzkim poziomie, zadając owym użytkownikom ogromny ból, aż do granic możliwości.
Chłopie, czemu twoi rodzice zdecydowali się na dziecko, pomimo kredytów i szerzącej się patologii i kazirodztwa w twojej rodzinie? A widzisz, czasami podejmujesz decyzję bez zbytnio dużego rozmyślania, chłopie. Twoja mama też nie planowała dziecka z twoim bratem, z jej bratem oczywiście. No ale widzisz, co się wydarzyło i teraz trzeba cię chować, chłopie. Przerąbane, co?
Lecz czemu miałbyś umrzeć? Już do tego przechodzę. Fundacja doszła do wniosku, że umieszczanie tak makabrycznych informacji na temat tego, co ona robi, mogłoby nie być zbyt dobrym pomysłem, nawet jeżeli informacje były skierowane do pracowników. Więc jeżeli oglądasz ten film, zostałeś wybranym z wielu celów SCP-KRL-444. Jednak to nie jest tak, jak sobie myślisz. Fundacja, zostawiając tą taśmę oraz dając ją tobie, tak naprawdę chce przetestować na tobie SCP-KRL-444. Jest to makabryczne, ale konieczne, aby lepiej zrozumieć anomalność obiektu 444. Mam nadzieję, że nas zrozumiesz. Teraz, kiedy znasz prawdę o SCP-KRL-444, jednak nie możesz już zmienić nic, aby odmienić swój los. Przed śmiercią z rąk obiektu 444. Mam nadzieję, że będziesz umierał w jak najmniejszych męczarniach. Dr Władimir Putanow. Żegnaj.